Uwaga, uwaga, rozpoczynamy ceremonię otwarcia przystanku literackiego. Pan Artur Burszta, dyrektor Biura Literackiego, proszony jest o zainaugurowanie wydarzenia.
Dzień dobry Państwu. Już tydzień temu mniej więcej zamówiliśmy ekstremalną pogodę, wychodząc z założenia, że do ekstremalnych zadań powołujemy nową placówkę kulturalną we Wrocławiu. Ani deszcz, ani śnieg, ani mrozy nie będą nam przeszkadzać w tym, by to nowe, nietypowe miejsce na mapie kulturalnej Wrocławia mogło zafunkcjonować. Poprosiliśmy prezydenta Wrocławia, pana Rafała Dutkiewicza, znanego również z tego, że pisze, do tego, by otworzył to miejsce, dla którego znakiem rozpoznawczym będzie skrzynka na wiersze, do której każdy z mieszkańców Wrocławia i nie tylko Wrocławia może wrzucać swój tekst. Jesteśmy we Wrocławiu, Biuro Literackie jest we Wrocławiu 8 lat. Według naszych obserwacji pisze mniej więcej co drugi mieszkaniec Wrocławia. Myślę, że dzięki tej placówce w krótkim okresie czasu doprowadzimy do takiej sytuacji, że pisać będzie nieomal każdy z mieszkańców, od przedszkolaków po mieszkańców domów starców.